Cześć, tak jak Wam obiecałem, na moim kanale pojawi się film dotyczący okrywania róż piennych, tak jak tutaj widać. I muszę Wam wspomnieć, że jeśli chcemy okryć róże pienne, musimy o tym pomyśleć już na wiosnę, ponieważ musimy zorientować się, w którą stronę nasza róża się nachyla. Jak tutaj widać, nachyla, nachyla się w moje lewo, czyli w wasze prawo, i w moje prawo, czyli w wasze lewo. Natomiast ja zawsze nakrywam na moje lewo, czyli wasze prawo. Yy, I tak, yy, są w sumie dwie szkoły okrywania róż. Albo po prostu tylko odpalikowujemy ją, czyli yy, odkręcamy od sznurka yy, i okrywamy całość agrowłókniną, yy, robiąc tak zwany tutaj cukierek. Natomiast ta metoda średnio się u mnie sprawdziła, ponieważ większość pędów róż zmarzła, natomiast jedna zmarzła całkowicie. I wybrałem jedną odpowiednią metodę, czyli nagięcie jej do ziemi i obsypanie całej korony y, ziemią. I w sumie jedni mówią, żeby robić tak, drudzy, żeby robić tak, natomiast ja y, różę przycinam przed zimą na pniu, tak jak tutaj zresztą widać. Jest ona przycięta w taki jednolity kształt. No i ona pewnie jeszcze zostanie przeze mnie wiosną skrócona. Natomiast y, skracam ją dlatego teraz, że y, daję wam gwarancję, że jeśli wybierzecie odpowiednią odmianę, to ani jeden pęd nie ma prawa przemarznąć, jeśli prawidłowo tą różę okryjecie. Dobrze, a teraz przejdziemy sobie do okrycia naszej róży. Czyli po prostu musimy ją nagiąć do ziemi. Tak jak tutaj widać. Tutaj mamy zrobiony specjalny dołek i musimy głowę korony umieścić właśnie w tym dołku. I tak, tutaj warto mieć jakąś cegłę pod ręką, oczywiście nie żeby komuś przywalić, ale żeby przykryć tą różę. I żeby ona nam tutaj delikatnie przytrzymała, żeby ona nam tutaj <laughs> delikatnie, nie chcę przytrzymać, żeby ona nam tutaj delikatnie przytrzymała yy, właśnie naszą roślinę. I teraz całą koronę zasypujemy ziemią, którą zdobyliśmy z tego dołka. Oczywiście tej ziemi będzie tutaj później więcej, bo ja jeszcze dosypię, chyba że już nie będzie takiej potrzeby. I ważne jest to, aby wszystkie pędy tą ziemią pokryć, czyli nie może zostać żaden pęd na wierzchu, bo ten pęd, który zostanie na wierzchu, nam niestety przemarznie. Tak lekko potrząsamy tą różą, żeby ta ziemia wyszła głębiej. Między te pędy mianowicie. I tak przygotowaną różę mamy już praktycznie gotową do zimy. Jeszcze ja tutaj mam takie resztki z ogrodu. Akurat to są cynie i jakiś tam goździk. I dodatkowo tym nakrywamy, o tu mam jeszcze chryzantemę. I dodatkowo tym właśnie nakrywamy naszą różę, żeby ta głowa miała tutaj ciepło. I praktycznie jak widać nie ma tutaj zbytnio dużo pracy.
I to jest już róża cała gotowa, okryta. Żaden pęd tutaj nie wystaje. Dodatkowo ma tutaj okrycie z chwastów z ogrodu, a właściwie z jakichś tam kwiatków i chwastów. No i tak się prezentuje okryta róża. Jak widać tutaj, ten pień jest prawie równoległy z ziemią. Oczywiście buty mam czyste, jak to typowy ogrodnik. I jak widać, on się tutaj nam nie złamał. Tutaj mamy tą całą szyjkę korzeniową. To jest róża dzika, natomiast głowa to jest odmiana szczepiona. I tutaj ten korzeń lekko wystaje. Go również możemy zabezpieczyć jeszcze dodatkowo ziemią, żeby nam też tutaj coś nie przymarzło, choć nie powinno. I na wiosnę oczywiście odkoprzykowujemy tą różę, nawozimy i pielęgnujemy, tak jak pokazywałem w poprzednich filmach. I chciałbym dodać, że mamy właśnie połowę grudnia. Jak widać, jestem w bluzie, ponieważ jest ciepło, mamy osiem stopni. Natomiast y, kiedy okrywamy róże, kiedy temperatury w ciągu dnia i nocy są y, ujemne, czyli powiedzmy minus trzy, minus pięć, to wtedy zaczynamy okrywać nasze róże, również na pniu. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Zapraszam Was do lajkowania, jeśli Wam się podobało, do subskrypcji mojego kanału i do oglądania poprzednich filmów. Dziękuję.